Siemanko! Będzie to prawdopodobnie jeden z najważniejszych filmów na tym kanale, o ile nie najważniejszy. I zanim wyłączysz ten film, bo przerośnie cię przesłuchanie tych kilkunastu minut bez tych wszystkich pięknych przejść, bez tych wszystkich efektów, bez tych wszystkich dodatków, to zrozum, że nie dajesz sobie szansy. Nie dajesz sobie szansy na to, żeby w końcu coś zmienić w swoim życiu. Więc ja cię mogę tylko poprosić o to, żebyś przesłuchał ten film do końca, żebyś wprowadził tą technikę, o której będę opowiadał tutaj na 2-3 tygodnie, przetestował ją i zobaczył, czy to coś zmienia w twoim życiu, czy nie. Jeśli nic się nie zmieni, to będziesz mógł sobie po prostu wrócić do tych wszystkich wymówek, które cały czas sobie opowiadasz, że to jest wszystko wina polityków, że to jest wszystko wina moich rodziców, bo mnie nie wspierają, że to wina mojego partnera, partnerki, no i wszystkich tych bajek, które sobie cały czas opowiadasz. Tak więc posłuchaj do końca, a może jednak coś się zmieni. Każdy z nas ma w życiu jakieś cele, jakąś wizję, jakieś plany, marzenia, które chciałby zrealizować. Nie wiem, na przykład od jutra zaczynam biegać, od jutra zaczynam się odchudzać, od poniedziałku już biorę się za siebie, idę na siłownię, będę bardzo ciężko ćwiczył. Od przyszłego miesiąca nie zjem już żadnych słodyczy. No i niestety, jak to zazwyczaj bywa, kończy się tylko na gadaniu, bo przychodzi ten magiczny poniedziałek. Mieliśmy iść biegać, mieliśmy iść ćwiczyć, no ale akurat dzisiaj pada deszcz, więc no może dzisiaj jeszcze sobie odpuszczę, bo jest brzydko na zewnątrz, bo pada deszcz, więc od jutra już na pewno, od jutra już na 100%. Miałem dzisiaj nie jeść tych słodyczy, ale właśnie idę do pracy i tu jest taka fajna piekarnia, jest taka słodka bułeczka. Ostatni raz już, naprawdę ostatni raz. Od jutra nie jem nic słodkiego. No i musisz zrozumieć, że twoja podświadomość słucha cię cały czas. I za każdym razem, kiedy ty sobie opowiadasz te wszystkie rzeczy o tym, co ty tam nie zrobisz w swoim życiu, czego ty nie osiągniesz i później, kiedy przychodzi właśnie ten dzień, w którym masz zacząć to robić i tego nie robisz, no to stajesz się coraz bardziej mniejszym człowiekiem w swoich oczach i w oczach innych. Bo ta twoja podświadomość cały czas cię słucha i ona sobie myśli, okej, powiedziałeś, że zrobisz to, robisz coś innego, więc tak naprawdę twoje słowa są nic nie warte. I my oczywiście uwielbiamy rozliczać innych z tego, co nam mówią. Bardzo często się gniewamy na kogoś, obrażamy się, bo ktoś nam coś powiedział, Że coś zrobi, później tego nie zrobił i wtedy jesteśmy bardzo źli na te osoby. Ale zapytaj siebie sam, czy ty robisz wszystko to, co mówisz, że zrobisz. Ile razy obiecałeś sobie, że coś zrobisz i później tego nie robiłeś? To jest tak jak trochę z tym kumplem, który ci opowiada, że on już znalazł przepis na biznes, na sukces, że on zakłada firmę, przyszłego miesiąca będzie zarabiał miliony. I ty masz tylko takie, tak, pierdol, pierdol, ja posłucham. No i tak samo właśnie twoja świadomość myśli o tobie. I za każdym razem, kiedy coś sobie mówisz, później tego nie robisz, to ona ma takie, okej, czyli twoje słowa są po prostu warte tyle, co zeszłoroczny śnieg. I ja się właśnie ostatnio tego nauczyłem. Bardzo brutalnie zresztą. Nauczyłem się tego, żeby przestać kłapać tym jęzorem na lewo i prawo, bo słowa wypowiedziane przez ciebie mają naprawdę ogromną moc. I jeśli coś sobie mówisz, to słowo staje się ciałem. No i właśnie, ja tutaj przychodzę z pomocą, bo mam dla ciebie zajebistą technikę, która może pomóc ci w końcu zacząć robić to, co sobie mówisz, że zrobisz. No i tak jak mówiłem, przetestuj ją przez 2 tygodnie, przez 3 tygodnie i zobacz, czy zacznie się coś zmieniać w twoim życiu. Chcę ci przedstawić tą technikę 5 zadań dziennie, dzięki której w końcu będziesz mógł zacząć realizować to, co sobie postanowiłeś i w końcu będziesz mieć sprawczość w swoim życiu, bo uczynisz z tego grę. Tak. Właśnie, uczynisz z tego grę. Dlaczego grę? Bo kiedy coś jest grą, no to nagle się wszystko zmienia. I według jednej z definicji gra to jest dobrowolne pokonywanie zbędnych przeszkód. I co to znaczy? Były kiedyś takie badania na osobach, które namiętnie grają w gry komputerowe. Namiętnie, czyli potrafią spędzić przy komputerze po kilka, kilkanaście godzin. No i okazuje się, że przegrywają oni te swoje rozgrywki przez 80% czasu gry spędzonego przed tym ekranem. Te 20%, które tam wygrywają, daje im takiego boosta, takiego powera, że są w stanie robić to przez tyle godzin. No i tak naprawdę albo wygrywasz, albo się uczysz. Czyli nie przegrywasz nigdy, bo nauka to jest również wygrana. Więc to jest to dobrowolne w tym zdaniu. A co to znaczy zbędnych przeszkód? Fajnie to opisał, zobrazował właśnie Rafał Mazur, bo on to zobrazował przy pomocy gry w koszykówkę. Każdy z nas chyba wie, no o co chodzi w koszykówce. Jest tam ten kosz zawieszony na wysokości 3,05, czyli bardzo wysoko. Piłka jest niewiele mniejsza niż ta obręcz, do której wpada piłka.
No i dlaczego ktoś to tak zrobił? Przecież mógł sobie ustawić jakiś kontener na środku boiska i każdy mógłby tam tą piłkę wrzucać. Wtedy by nie było żadnego problemu. No ale właśnie, to jaki byłby z tego fan? Gdyby to było takie proste, to zaraz by się ludzie przestali tym interesować. Właśnie to, że to jest trudne, sprawia nam radość i sprawia nam fan. Więc właśnie, o to tutaj chodzi. Gra to jest dobrowolne pokonywanie zbędnych przeszkód. I właśnie ta technika, czyli te 5 zadań dziennie, które będziesz wykonywać przez te 2-3 tygodnie, to będzie właśnie dla Ciebie taka gra. Będziesz sobie ustalać swoje własne zasady, które muszą być oczywiście trochę trudne, żeby sprawiały Ci jakąś trudność, ale żebyś miał też z tego fun. Czyli dobrowolnie będziesz sobie samemu robić te zadania i będziesz ustalać sobie samemu zasady, a co za tym idzie, będziesz się cieszyć z tego, że wygrywasz. A to Ci będzie dawać powera, żeby to robić dalej i dalej i dalej. I twórca tej techniki, oczywiście, no, ja usłyszałem o tym od niego, więc nie wiem, może wymyśliło to jeszcze kilka innych osób, twierdzi, że właśnie robi to od 16 lat i wszystko, co w życiu osiągnął, stało się właśnie dzięki temu. I teraz sobie jeździ swoimi super furami, ma piękną hawirę, a jego firma robi po kilkaset milionów obrotów rocznie. Więc może warto posłuchać, może warto sobie coś z tego wyciągnąć. Więc jak zacząć grać w tą grę w Twoim własnym życiu? Otóż każdego dnia przed pójściem spać lub rano, kiedy wstaniesz, będziesz musiał zapisywać sobie na kartce 5 zadań dziennie do zrobienia. Są 3 kategorie. Stan ciała, stan ducha i stan konta. I teraz tak, 2 na przykład z tych zadań, które będziesz sobie zapisywał na tej kartce, powinny się odnosić do stanu ciała, czyli jakieś ćwiczenia, picie wody i tego typu rzeczy. Stan ducha, no to powinieneś, nie wiem, na przykład zacząć sobie medytować, bo to ci może pozwolić trochę wyciszyć swój umysł, spojrzeć na rzeczy z innej perspektywy. No a stan konta to wiadomo, że jakieś rzeczy związane z karierą, z pracą i z nauką, jakieś umiejętności, dzięki którym mógłbyś, nie wiem, zacząć zarabiać więcej. Więc ja Ci tutaj podam taką przykładową listę. Oczywiście Ty możesz sobie to pozamieniać, ustawić to sobie tak, jak Ty chcesz, jak Tobie się to będzie podobać. Ja Ci tylko chcę tutaj dać taki przykład, na którym możesz się wzorować. Więc tak, jak wyglądałaby moja lista, powiedzmy. Załóżmy, że chcemy się odchudzać, więc Chcemy zacząć gubić kilogramy i zdrowo się odżywiać. Więc powiedzmy, że pierwszym zadaniem na naszej liście będzie 45 minut spacerku. No bo wiadomo, nie chcemy od razu zaczynać z grubej rury, żeby biegać przez nie wiadomo ile, ale możemy sobie właśnie wprowadzić coś, co będzie nas angażować w jakiś tam sposób, a przy tym nie będziemy się zajeżdżać. Więc pierwsze zadanie na dzisiaj 45 minut spacerku. Jeżeli chcemy się odchudzać, no to powinniśmy zdrowo jeść. Więc drugie zadanie na liście to może być na przykład 3 zdrowe posiłki dziennie. Zapisujesz sobie to na liście. Trzecie zadanie również może się odnosić do tego odchudzania. Może być 3, 1, 1. 3 będą się odnosić do ciała, jedno do ducha i jedno do stanu konta. Więc numer 3, chcemy się dobrze nawadniać w ciągu dnia, bo to też jest bardzo ważne w kwestii odchudzania, w kwestii sportu i poruszania się generalnie. Więc zapisujesz sobie na karteczce, muszę wypić 2 litry wody dziennie. Czwarte zadanie może być na przykład 10 minut medytacji dziennie. To Ci bardzo pomoże zacząć obserwować swoje myśli, co tam Ci się pojawia w ciągu dnia, kiedy jesteś sam ze sobą. No i piąte zadanie będzie się odnosić do stanu konta, czyli na przykład, nie wiem, chcemy zacząć zarabiać więcej, chcemy dostać podwyżkę w pracy. Mamy jakieś cele pewnie w tej pracy, które musimy osiągnąć, żeby zarabiać więcej tych pieniędzy. U mnie na przykład było to, że musiałem nauczyć się Excela. Więc gdybym ja tworzył taką listę teraz, to mógłbym sobie napisać, będę się przez 20 minut dziennie uczył Excela. Albo nie wiem, chcesz się nauczyć języka, bo chcesz pracować w jakiejś międzynarodowej firmie, korporacji. No i musisz znać ten angielski, powiedzmy. No to zapisujesz sobie na kartce, przez pół godziny dziennie będę uczył się języka angielskiego. No i teraz tak, dlaczego to jest takie bardzo ważne, żeby to zapisać na tej kartce, żeby to fizycznie zapisać na kartce. Bierzesz długopis, bierzesz jakąś kartkę, notes, zeszyt, cokolwiek i zapisujesz te zadania. I za każdym razem, kiedy zapiszesz to i później to zrobisz, to skreślasz to ze swojej listy. Czyli byłem rano na spacerku 45 minut, przychodzę z tego spacerku, wykreślam to zadanie. Następnie, no pewnie te dwa zadania, które tam podałem wcześniej, będą się działy w ciągu dnia, więc skreślisz je gdzieś dopiero pod koniec. Ale powiedzmy, że przychodzisz z tego spacerku, chcesz zrobić następne jakieś zadanie, więc idziesz medytować 10 minut. Zrobiłeś to, znowu wykreślasz ze swojej kartki. Następnie uczysz się tego języka przez pół godziny. Zrobiłeś to, wykreślasz ze swojej kartki.
To jest bardzo ważne, żeby to zapisać ręcznie, bo wtedy twój mózg zupełnie inaczej na to patrzy. I kiedy to wykreślasz, to dostajesz takiej dopaminy aż, bo udało ci się zrobić coś, co sobie powiedziałeś, że zrobisz. Czyli w końcu masz sprawczość w życiu. No i na koniec dnia, powiedzmy, masz już wykreślone tych 5 zadań z tej listy. Na górze kartki zapisujesz sobie wielkie Z, czyli zwycięstwo. Wygrałeś dzisiaj ze sobą swój dzień i jesteś z siebie bardzo dumny. I to będzie ta twoja gra. I musisz tak robić codziennie. Wstajesz rano, znowu zapisujesz te same rzeczy i je egzekwujesz, po prostu robisz to. Zrobiłeś, wykreślasz z listy. I chodzi tutaj o to, żeby wygrać tydzień. Generalnie możesz mieć 2 lub 3 jakieś fuck-upy w ciągu tygodnia, że coś nie zrobiłeś, czegoś zapomniałeś, trudno, okej. Nie zrobiłeś tych 2, 3 rzeczy w tygodniu, to na koniec tygodnia możesz sobie zapisać Z wielkie na wszystkich kartkach i zaliczyć sobie ten tydzień. Wygrałeś swój tydzień. Jeśli tych fuck-upów będzie więcej, 5, 10, no to niestety przegrałeś. Przegrałeś ze sobą, przegrałeś tydzień i znowu czujesz się źle, bo znowu sobie coś powiedziałeś, że zrobisz i tego nie zrobiłeś. A zobaczysz, jak będziesz to robić. I jeśli uda ci się tych 5 zadań zrobić w ciągu dnia, na przestrzeni tygodnia zrobisz też wszystkie dni, to zobaczysz, jak to wszystko zacznie zmieniać. W końcu będziesz mieć to poczucie, że mówisz sobie, że coś robisz i to robisz. To zmieni wszystko, bo oczywiście na początku twoje cele pewnie nie będą jakieś nie wiadomo jakie duże, ale właśnie tutaj chodzi o to, żeby zaczynać od nieco mniejszych rzeczy, które mimo wszystko będą sprawiać trudność, ale jak zaczniesz zauważać, że powiedziałeś sobie, że zrobisz to i to zrobiłeś, to zaczniesz w końcu sobie ufać i zaczniesz w końcu mieć poczucie, że możesz kontrolować swoje życie. A co za tym idzie? Na przestrzeni miesięcy, kiedy te rzeczy już będą dla ciebie łatwością, będziesz mógł sobie podwyżać poprzeczkę. I uwierz mi, to zmieni wszystko. Naprawdę. Bardzo ci polecam. Spróbuj sobie tej techniki, przetestuj ją przez 2-3 tygodnie i zobacz. Zobacz, czy coś się zmienia. Tak jak mówiłem, jeśli nie, będziesz mógł dalej wrócić do swojego życia i sobie opowiadać te wszystkie bajki. Jeśli coś jest dla ciebie niejasne, nie wiesz za bardzo, masz jakieś wątpliwości, to w opisie masz link do mojego Instagrama. Możesz tam do mnie napisać, możesz napisać tutaj też w komentarzach i ja ci chętnie pomogę. Jeśli będziesz chciał to wypróbować, a nie wiesz za bardzo jak, to napisz do mnie. Ja postaram się to wszystko wyjaśnić. Może do ciebie trafię jakoś w inny sposób i zaczniesz sobie po prostu działać. I to zmieni wszystko. Całe twoje życie, uwierz mi. Tak więc to by było wszystko na dzisiaj. Do następnego. Nara!